Od wczoraj funkcjonuje u nas nowy system, nazywa się on CyberTap. Jest to automatyczny bar do samoobsługi. Różni się on tym od, powiedzmy, tego tradycyjnego baru, że klient sam nalewa sobie piwo. Przewagą jest nad starym rozwiązaniem to, że klient może sobie nalać dowolną ilość piwa, każdego piwa może sobie spróbować, zdegustować, nim po prostu naleje sobie większą ilość. Nie jest zdany na to, żeby nalać sobie od razu pojemność 0,3 lub 0,5, czy zamówić taką u barmana. Część gości naszych ma na początku obawy, bo boją się, że będzie to takie odczłowieczone, tak, kontakt z maszyną zamiast z sympatycznym barmanem. Natomiast gdy już po raz pierwszy próbują tutaj obsłużyć się przy tym barze, gdy tak naprawdę wchodzą w interakcję z innymi gośćmi, którzy też sobie przy tym barze nalewają tego piwa, to widzą, że to jest fajne rozwiązanie, podoba im się to i chwalą to rozwiązanie.
Kranów jest 20, na 18 mamy piwa kraftowe z bardzo różnych browarów. I dwa krany ostatnie to są wina, białe i czerwone. Instrukcja jest bardzo prosta i bardzo przejrzysta. Wstępnie dostaje się kartę, karta działa na zasadzie zbliżeniowej, doładowuje się ją na określoną kwotę, też klient wybiera tą kwotę, na którą sobie doładowuje, czyli nie ma z góry określonej ceny narzuconej. System działa na zasadzie zbliżeniowej, wybieramy sobie ilość, wszystko jest bardzo jasne, przejrzyste. Po ilości nalanego piwa widać też cenę, która pojawia się automatycznie.
Kartę zbliżamy do czytnika. Na ekranie pojawia się informacja, ile mamy środków na koncie, no i możemy rozpocząć nalewanie piwa. Proszę zwrócić uwagę, tu jest podliczana ilość mililitrów, za taką kwotę nalaliśmy. Czyli nie ma potrzeby nalać pełnego kufla, można nalać sobie odrobinę piwa na spróbowanie. No i jeśli nam smakuje, to możemy nalać sobie go więcej.
Zaleta jest głównie taka, że można sobie nalać mniejszą ilość piwa, nie trzeba się męczyć od razu z kuflem półlitrowym. Multitapy mają to do siebie, że nie mają stałej oferty. Jak jakaś beczka się kończy, podpinają coś zupełnie nowego, także jest po co przychodzić. Sami decydujemy o wszystkim, jest duży wybór i nie ma drugiego takiego miejsca w okolicy.